Państwa, jestem sam w dżungli, tylko ja i moje indiańskie czółno. Udało mi się pozyskać sympatię Indian tylko dzięki temu, że głaskałem węgorza elektrycznego, co oczywiście wcale nie było przyjemne, bo to zwierzę naprawdę <laughs> mocno kopie. Ale pożyczyli mi czółno i dzięki temu mogę sobie sam, niedoświadczony, nieświadomy zagrożeń, które tutaj czyhają na człowieka z każdej strony, płynąć po prostu przez dżunglę. Takim oto czółnem indiańskim. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Czółno odstawię, dostaną napiwek. Chyba tam słyszę wodospad? O, ciekawe. No niestety nie mogę, jak filmuję, nie mogę sterować, ani nie mogę wiosłować. Także chyba koniec filmu, bo mi w krzaki płynie mój pień. To jest pień. Pień drewna. Wydrążony, piękny pień. No, trzeba zawracać. Znaczy nie zawracać, tylko wyprostować kajak. Proszę bardzo. Co za doznania. Sam jeden w dżungli, w środku jakiegoś dopływu. Co nie wiem, co mnie może tutaj spotkać. Jakie zwierzęta mogę spotkać. Na pewno są kajmany. A jak będę miał troszeczkę szczęścia, to być może uda mi się zobaczyć anakondę.